Cześć, Aleksandra Florczyk, a wraz ze mną Wielki Bu. Witam, Patryku.
Dzień dobry.
Co tutaj dzisiaj robisz na fejmie? Komu kibicujesz najbardziej?
Kaniowskiemu. <laughs> Najbardziej kibicuję Kaniowskiemu.
Dlaczego?
Bo robi największe wyświetlenia. <laughs>
A kto tak ci powiedział?
Statystyki YouTube'a.
A, okej, czyli śledzisz, które jakie wyświetlenia robi.
No to jest kolega z mojej pracy, nie?
A no tak, no tak, w Klaucie.
No.
No ale ty teraz masz przerwę z Klautem.
Czemu przerwę?
No bo przecież masz kontuzję.
No mam, no.
No i jak tam zdrówko? Powiedz widzom.
No, lepiej. Lepiej, no już jestem trochę świadomy, tak wiesz, no co, ja jestem trzeci dzień po operacji. No, to przynajmniej tak... Dzień dobry jeszcze raz. <laughs> No, to przynajmniej kontaktuję trochę z rzeczywistością, nie?
Mhm. E, a co z tym, bo powiedziałeś, że jesteś, że już nie, czy coś takiego?
No, no dwa miesiące byłem tramalami, wiesz, to nie...
A, przeciwbólowe, tak?
No tak, ale na opioidach, nie? No kurczę, to jest prawie jak heroin. Więc yy, mocno przez mgłę pamiętam ostatnie trzy miesiące, znaczy dwa, do tego stopnia, że nawet jak z kimś gadałem, to na drugi, znaczy po tygodniu mi się przypominało, nie do końca wiedziałem, czy to było, czy mi się śniło. Wiesz, no bardzo, ma najcięższy okres w moim życiu. Wiesz, dwa miesiące ja nie przespałem żadnej nocy, kurde, nie? Naprawdę zwijałem się z bólu. Yy, no, no co, krótko powiem, bardzo ciężko. No teraz naprawdę, jak jestem po operacji, się czuję jak nowonarodzony, nie? No mam przycięte plecy, wiesz, jeszcze, jeszcze te zszywki na plecach, ale, ale śpię, żyję, wiesz, jest normalnie, nie?
Ale dużo osób chyba się odezwało do ciebie z pomocą e, lekarzy i tak dalej, nie?
Tak, na pewno też sportowców, którzy przerabiali kontuzję, no na pewno, wiesz, jakiś klinik, no naprawdę teraz mam sztab medyczny taki, że już się niczego nie boję, nie? <laughs> No.
No to najważniejsze. Ale nie masz, nie miałeś takiego poczucia, że może tak się stać, że będziesz wykluczony z walki już totalnie? Nie obawiałeś się tego?
Nie, wiesz, ja to, kurde, właśnie ja byłem na tyle głupi, że wiesz, nasłuchałem się tych wszystkich tiktokowych znachorów, będzie dobrze, szybko cię tu postawimy, wymasujemy, no i może w pierwszym tygodniu było faktycznie lepiej, na tyle, że miałem w ogóle się, bo pierwszy, pierwsze trzy dni ja nie umiem się w ogóle poruszać, leżałem jak warzywo, nie? No i teraz już mam mgłę. Eee, no tak czy inaczej, wiesz, nie rób rezonansu, my cię tu poustawiamy, kurde, co znachor to lepszy, wiesz, tu blokada w kręgosłup, tu coś. Jak poszedłem zrobić rezonans, no to kurde, wiesz, no niemal inwalida, nie? No ale doktor Turek, pozdrawiam, postawił mnie szybko na nogi i, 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 i no i jestem do tego stopnia, że wiesz, kurde, nagle bohaterski, kurczę, klan ułomnych, kurde, dewiantów, wiesz, znalazł swoje pięć minut w internecie, jak jeszcze gadałem z Rytą, mówię, kurde, jestem niemal inwalidą, muszę się operować, a na drugi dzień gangrena murańska, jest bohaterem w internecie, chodź się bić. Mówię, dobra, chodź się bić.
Ale z tą kontuzją chciałeś naprawdę?
Yy, tak, bo wiesz, ja, ja dopóki nie wiedziałem, jak to jest bardzo poważne, to ja byłem przecież w Tajlandii, ja zrobiłem walkę po pijaku, nie? Wiesz, yy, bo w takim barze, że się pije i bije, nie? No nieważne. Wiesz, tak, ale nie pamiętam połowy walki i jak, nie wy, jak, wy, jak wychodziłem.
I wygrałeś?
Czekaj, bo wpadam w taki słowotok, że nie wiem już, o czym mówię.
No o Muranie.
No, no i wiesz, no to bohaterscy, bohaterzy trochę by przestrzelili termin, no bo grzebali jakiś wywiad z Ekiertem przed tam kilku miesięcy i oni teraz bohatersko chcą się bić. Ja mówię, dobra, no przelecę jeszcze tam tydzień, dwa na, na, na tramalu, to was zbiję, nie? No i a, a się zesrało, wiesz, Fame jeszcze powiedział, to dobra, na tym, na tym Fejmie, nie? No i, i, i wiesz, e, walka z masą, ja nie mogę, stratotata, wiesz, tysiąc wymówek. No i co? No i się zoperowałem, już trochę mam ich gdzieś, nie?
No ale dużo storek wrzucałeś i tak, i Ekierta a, w, wrzucał Jacek, i Ryta, i tam wszyscy byli wkręceni w to.
Znaczy, no.
I, i dlaczego?
Patrz jak słucha, kurwa, hiena, kurwa, czy nie będziemy o nim mówić, no. No. Tak, znaczy wiesz co, bo ja chciałem, kurde, mieć to raz a dobrze z głowy, nie?
No tak, tak.
Od A do Z, na czym polega, kurczę, jak powiedziałem, faktycznie realizujmy to, yy, chodźmy się bić, kurde, żebyście mi teraz pół roku nie truli, że oni teraz, ktoś, coś, wiesz, no co się teraz odbywa. Mówię, dobra, dam radę, Ekiert się osrał, trudno, mogę wyjść sam. Yy, odejdź, osrańcu, yy, do masy, wspólniku. No i mówię dwa na jeden, dwa na jeden mogę wyjść, no to oni nie, no bo głupio by było dostać w zęby od jednego, to żeby był też Ekiert, żeby Ekiert też dostał w zęby, no ale stanęło na tym, że Jacek był skłonny zrezygnować z walki z masą, jeżeli Ekiert wejdzie do ringu. Tylko Ekiert się osrał i nie wszedł.
Łukaszu, odpowiedz, dlaczego tak było?
Dałem jeden warunek, że żeby walka z Jacka z masą się nie odbyła.
No nie odbędzie się.
No teraz się nie odbędzie, ale teraz to można, ale mnie...
Wszyscy... Nie. Ej, pierdolisz, bo ja nie będę wspierał Murana, ale jesteś największą w internecie, bo całą karierę twojego kanału wspierałem cię i tą starą gangrenę, ale nie obchodzi mnie to.
Ty, jeszcze powiesz, że stworzyłeś mnie w mediach społecznościowych. Okej.
Wspierałem cię, a jak przyszło do, do czego zbić Murana, to się osrałeś i jako jedyny przez ciebie tu dzisiaj się nie biliśmy.
Wszystko przez ciebie, Łukasz.
Wszystko przeze mnie, dobrze, ale to
Dlaczego tak zrobiłeś?
Bo jest osrany Murana.
zacznijmy od początku. Zacznijmy od... Zacznijmy...
Nigdy nie wspierałem bardziej Murana niż w tej kwestii.
Po pierwsze, to jestem...
<laughs>
Po pierwsze, to zacznijmy od tego, że jestem dziennikarzem, a nie zawodnikiem. Nigdy nie tren...
To są freak fighty, gościu.
Nigdy nie trenowałem.
To a, a poczekaj, a Jaca czym jest?
Dobrze, ale ja nigdy nie trenowałem.
Zawodnikiem?
Stary, no jak już...
Jest idiotą.
<laughs>
Ty to chociaż jesteś ponoć dziennikarzem, no to ponoć wyższy level, a ty jesteś...
Ale co ma idiotyzm do walki w oktagonie?
Że ty jesteś osrany, a Jaca wyszedł bohaterem.
A to to jest twoja narracja. Po pierwsze, dałem jeden warunek, żeby walka się nie odbyła. Jakby powiedział, wyszedł i, i powiedział, że nie ma walki z masą, że rezygnuje na poczet naszej walki, no to spoko, to mógłbym walczyć.
Słuchaj, pierdolisz tam może.
Się odbywały, więc no nie, no bo teraz tutaj mówisz, że się obstrałem, a nie było tak, no.
Słuchaj, poczekaj, poczekaj. To jeszcze inny jeden wątek, który był do zrobienia, przepraszam za słownictwo, ale niestety jak yy, widzę tego kłamcę.
Emocje poniosły.
<laughs> Słuchaj, przede wszystkim, gdyby Muran dostał knockout, to walka też by się nie odbyła, więc jeżeli by chodziło o to, że ma nie być walki z masą, to wystarczyło wejść, ja bym znokaut...
Odbyłaby się miesiąc później.
Nie odbyłaby się, bo by dostał knockout i tak by się nie odbyła, bo i tak im się to nie sprzedaje. Więc jako jedyny mogłeś zapobiec walki Murana z Masą i jesteś jedynym twórcą tego zestawienia, czyli wspólnikiem i fundatorem wygranej masy i zarobków masy.
Ale ty robisz z logiki ku... teraz robisz.
Robię z ciebie wspólnika świadka koronnego.
<laughs> Nie. A dobrze. <laughs> To, mo to, to, mocne, to mocne słowa, <laughs> ale myślę, że...
<laughs> O, grubo. Aż wyszedłeś z kadru, Patryk.
No bo wstydzi, wstydzi się tych słów, wstydzi się tych słów, to chcę uciec.
No bo nie chcę z nim... Nie mogę się z nim pokazywać.
Robisz z logiki teraz, ja myślę, że widzowie nie są tak naiwni, żeby się dać wciągnąć w taką e, na narrację.
Gada już tak, tak jak Denis i Muran, nie? Ty, tylko mądrzy zrozumieją, my musimy się trzymać razem, ja mam coś do powiedzenia, stratatata, wiesz, to jest tak właśnie zakłamana narracja, nie? Tak jak ci Muran nie lubię, tak w tym razie przy, przyznam, to jest to słabe ogniwo, nie?
To może piątkę sobie zbijesz z Jackiem jeszcze.
Ja raczej wolę zbić całego Jacka niż samą piątkę, chyba jest na razie ich dwóch, jak mogą się dobie zbierać pięciu, to się ich zbije.
Ty, ale tutaj teraz to wychodzi na to, że ja domagałem się walki z Jackiem i jak przyszło to co do czego, to odrzuciłem taką propozycję.
<laughs>
Ja nigdy nie powiedziałem, że ja się chcę z kimkolwiek bić.
Tak. Dobra. Dobra.
Już ma,
Ja chciałem to tylko wyjaśnić.
Bo kontynuujemy,
Patryk ma dosyć.
Ja tylko, ja tylko, ja tylko, nie, słyszałem pomówienia, które tutaj yy, wybrzmiewają w moją stronę, przyszedłem to zweryfikować po prostu, no.
bo mi się już nie chce tego kłamcy słuchać, nie? Dobra, no. No, to wiemy, całe media wiedzą, obsrałeś się Murana.
Więc nie, obstra nie obsrałem się, ja nigdy nie powiedziałem, że chcę się bić. Tutaj
Pewnie w tych zapleczach teraz też jestem bliższy słuchania wiedzy Murana, że krzyczysz, a później uciekasz i...
pozostawiam was tutaj, baśni, baśnie bra braci Grimm.
Dzięki, Łukasz.
No, dzięki,
Niech,
Papa.
bujaj się stąd.
słuchajcie dalej, słuchajcie dalej.
<laughs>
Ty, to może walka z Łukaszem Ekiertem.
Ale z czym, jak on się swojego cienia gość boi? Bo niech się walczy ze swoim sumieniem teraz. <laughs> Uratowałeś Masę i Murana.
Nie mogę z was, nie mogę. To co, kiedy teraz walka się szykuje?
<laughs> No, następny Clout, nie?
A kiedy będzie następny? Pod, we wrześniu?
Nie wiem. Nie, nie, nie wiem, no bo mi się już miesza.
Nie wiem, nie wiem.
Ja ledwo znam się na miesiącach, kurde, a ty się mnie pytasz kiedy, kurde.
Dobrze, dobrze, Patryku.
<laughs> No.
Wracaj do zdrówka, piąteczka.
A, no, siemano.